Siemanko, witam w mojej kuchni. Święta już tuż, tuż nadchodzą i powiem Wam tak, przeglądałem swój kanał i nie znalazłem żadnego fajnego przepisu na śledzia. Dlatego dzisiaj przygotujemy niesamowite śledzie, idealne właśnie na święta wielkanocne. Z, w sosie oczywiście śmietanowym, z buraczkami i chrzanem. Niech będzie tak troszeczkę wiosennie. Tak więc zaczynamy. Słuchajcie, jeżeli śledzie, to na pewno duża ilość cebuli, bo to jest najważniejsze. Ja będę dawać taką młodą, fajną cebulkę, którą kupiłem sobie w sklepie. Damy tak, trzy cebulki. No i oczywiście dodamy tą całą zieleninę, te, ten szczypiorek, który tutaj jest, więc będzie naprawdę wiosennie. No i tak, tą białą cebulkę kroimy sobie w kosteczkę. Fajnie, cieniutko, w kosteczkę. Taka właśnie powinna być. Jeśli chodzi o cebulkę, to cebulki nigdy nie za wiele. Proporcje nawet pół na pół są dopuszczalne, jeśli chodzi o śledzie. I kiedy wszystko mamy już gotowe, ta cebulka ląduje tutaj do miski. Tutaj przygotujemy sobie sosik. I tak jak mówiłem, sos będzie z buraków, więc ja już sobie dwa buraki, takie większe, ugotowałem i musimy pokroić je w kosteczkę. No tak. Tylko uwaga na palce, bo mogą za, się zaczerwienić trochę. No w końcu kroimy buraka. Buraki mamy już pokrojone i powiem Wam tak, jak kroicie buraki, to pokrójcie je w taką grubą kostkę, żeby było widać, że coś się tam dzieje. Czasami kupuję sobie takie śledzie w sklepie z buraczkami, no taką małą porcyjkę. I powiem Wam tak, największym problemem jest chyba to, że te wszystkie składniki są pociachane w taką małą kosteczkę. Bez sensu. Jeżeli chcemy zjeść śledzia, śledzia mamy taki jeden płat, ale dookoła ten sos, to nie powinna być sama śmietana, tylko te składniki, które tam są, bo one właśnie tworzą ten cały smak. Dobra, do tego dodajemy kwaśną śmietanę, około <laughs> osiemnastoprocentową, dość dużo, bo tutaj mam czterysta mililitrów. Do tego dodamy jeszcze jedną łyżkę tartego chrzanu, no bo wiadomo, buraczki będą słodkie, chrzan do buraczków pasuje idealnie. Wymieszajmy to. I teraz właśnie nasza śmietana powinna nabrać takiego purpurowego koloru. Większość składników już mamy, wszystko jest na swoim miejscu, więc teraz przyszedł czas, żeby to lekko popieprzyć. Ja do śledzi używam kolorowego pieprzu i dość dużo. Dość dużo. Lubię pikantne śledzie. Pikantne od pieprzu.
Pieprz już mamy i dobrze. I w tym momencie dodamy sobie jedną łyżeczkę majeranku. No i dodamy trochę chili, żeby lekko zaostrzyć naszego buraka. Tak, buraczek jest bardzo, bardzo słodki. Śmietana jest lekko kwaśna, ale nie ma tutaj nic pikantnego, no oprócz pieprzu. A jeżeli dodamy szczyptę chili, to naprawdę obudzą się smaki w tym śledziu. Ten śledź się obudzi, bo on na razie spał zasolony. Dobra, o kurde, zapomniałem, zapomniałem o jeszcze jednej rzeczy. Musimy sobie pokroić ogórki. Ogórki kiszone, które nadadzą nam y, trochę takiej słonej nuty i kwaśnej nuty. Tak więc też kroimy. Mamy tutaj około takich ośmiu małych ogóreczków i to wszystko kroimy w kostkę. Ogórki już mamy, wrzucamy je tutaj do tej całej sałatki i powiem Wam tak. Zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy, zapomniałem o świeżym koperku. Świeży koperek mam tutaj. No, cóż by to były za śledzie bez świeżego koperku. Musimy sobie go pociachać. Dość drobniutko, niech ten koperek odda wszystkie zapachy, jakie ma w tym momencie. Tyle nam wystarczy. I to wszystko ląduje tutaj. Nie bójcie się też kroić łodygi od koperku, bo koperek ma bardzo aromatyczną łodygę. Dobra, teraz wystarczy to wszystko wymieszać razem. Pięknie. Wszystkie składniki mamy już gotowe i teraz wykładamy. Pamiętajcie, że to nie jest sałatka jak na, u cioci na imieninach, tylko to są śledzie właśnie w takim sosiku. I słuchajcie, wykładamy tak, na sam dół sosik. Jeżeli miałaby być to sałatka, to by śledzie były pokrojone, ale to nie jest żadną sałatką, więc tutaj te śledzie wykładamy na ten nasz sosik, który tutaj jest. O tak. Kilka kawałków, z trzy sztuki. Tutaj jeszcze jakiegoś małego się wepcha. I tak jedziemy. Znowu sosik. Pięknie. Mm. Wtedy mamy równowagę jakąś zachowaną śledzi i sosiku. I na samym końcu ostatnia warstwa naszego sosu. I to wszystko. O tak. Słuchajcie, tak przygotowane śledzie najlepiej przechowywać w lodówce. Niech one sobie odpoczną najdłużej jak się da. Jeżeli jesteście w stanie wytrzymać dwie godziny, wytrzymajcie dwie godziny. Jeżeli jesteście w stanie wytrzymać dwie noce bez jedzenia czegoś takiego fantastycznego, to wytrzymajcie dwie noce. Ale powiem Wam tak, jedno jest pewne, te śledzie są naprawdę pyszne. Tak wygląda moja sałatka z buraczków, no i ze śledzikami. Jeżeli jesteście w stanie wytrzymać dwie godziny, to wrzućcie ją na dwie godziny do lodówki. Jeżeli jesteście w stanie wytrzymać troszeczkę dłużej, no im dłużej, tym lepiej. Tym lepiej te śledzie zaprzyjaźnią się z tym sosikiem. I powiem Wam tak, przygotujcie sobie coś takiego w domu, a po więcej przepisów wielkanocnych zapraszam na Kocham Gotować. Do zobaczenia, wesołych świąt i smacznego śledzika.